Siemanko internety, dzisiaj sobie porozmawiamy troszkę o bench pressie, czyli wasz ulubiony rodzaj e, materiału.
Dobre.
Pomówimy konkretnie o tym, jak zrobić taki self-assessment, to jest tak z English, czyli pokażemy wam, jak się będziecie nagrywać w wyciskaniu i zobaczycie, że coś nie gra, co to może być i jak to poprawić.
Nasz również.
Tak, żebyście mieli takie gotowe narzędzie do pracy, żebyście mogli więcej wyciskać, żebyście mieli większą klatę, żebyście byli bardziej zajebiści. Zapraszam. Na starcie oczywiście przypomnę, że odcinki nasze powstają we współpracy z firmą LabOne i przypomnę też, że jeżeli chcecie więcej wyciskać, to mamy wspaniały webinar na ten temat na naszej stronie. Dlaczego jeszcze nie wyciskasz dwieście kilo? Jak sobie tam wbijecie, ogarniecie ten webinar, to przepięknie zobaczycie instruktaż do tego przede wszystkim, co zrobić z łopatkami, coś, z czym wiele osób ma problem podczas wyciskania. Generalnie przelaliśmy tam masę wiedzy z naszych ostatnich lat, także zapraszamy, podsztanga kropka p l, wbijajcie do sklepu i tam ogarniajcie. Alright, widzisz, zapamiętałem wszystko.
No, stary, totalnie kozak.
Wszystko. Okej, dobra, teraz tak. Nagrywacie sobie wyciskanie. Jeżeli nie nagrywacie, to to już jest kurwa wasz pierwszy duży błąd. Nagrywajcie zdecydowanie swoje lifty. Mm, bardzo często wydaje wam się, że coś robicie, a rzeczywistość niestety wygląda troszeczkę inaczej. I tutaj jak my mamy sekcję, to mimo, że zawsze, no prawie zawsze jest dwóch trenerów, czyli ja i Adam na, na miejscu, to jest masa stojaków, kurwa, po prostu jak na polu, polu minowym trzeba między nimi przechodzić i każdy sam się nagrywa, żeby zobaczyć, jak ten ruch wygląda. Nie tylko topset, ale też już serię rozgrzewkową, kiedy widzicie, że coś, kiedy czujecie, że coś tam nie gra, a czasami macie taki feeling, że po prostu kurwa, to nie jest to, brakuje tej dynamiki, brakuje tej sprężystości, ale ciężko wam powiedzieć co, dopiero jak zobaczycie na nagraniu, to zobaczycie, że okej, dobra, łokieć troszeczkę uciekł, albo że klatka trochę się zapadła na dole, także nagrywajcie się, zdecydowanie. Jeżeli chcecie być lepsi w tym, co robicie, to musicie widzieć, wiedzieć, jak to wygląda. Bez nagrywki jest to absolutnie niemożliwe. Dobra, i teraz tak, nagrywacie się najlepiej, jeżeli chodzi o bench, bench press generalnie jest trochę kłopotliwy, bo ha, najlepiej byłoby go nagrywać z góry, nie? E, I tutaj byście najwięcej zobaczyli, ale zakładam, że nie macie tutaj jakiejś kamery, e, security kamera z, z góry na was nie świeci.
Na selfie sticku trzeba się.
<laughs> Także najlepiej by było, jakbyście się nagrywali mniej więcej z tego kąta, jak teraz tutaj Dawid nas nagrywa. Tutaj tak, żebyście widzieli, co się będzie działo i głównie z łokciem, bo ten łokieć będzie wypadkową, można powiedzieć, tego, co się dzieje w nadgarstku i na łopatce. Łopatki niestety do końca nie zobaczymy za cholerę. No łopatki byśmy musieli dosłownie patrzeć stąd i tutaj bym zobaczył, co się z tą łopatką dzieje, ale no nie mamy takiej możliwości, więc nagrywamy się mniej więcej gdzieś stąd, nie z ziemi, to jest istotne. Jak, czyli mamy, mamy tutaj stojaczek czy statyw, ja bym tego jeszcze nawet sobie wyciągnął do góry troszeczkę, tylko że mamy jedną nogę ujebaną.
Tak, tak. Uuu.
O, już mamy ujebaną w dwóch <laughs> miejscach nawet, ale jeden, no chuj, to się nie nagramy dzisiaj.
<laughs> Paweł.
Ale generalnie jakby był, dobra firma jesteśmy, jakby był sprawny, to bym chciał, kurwa, żeby, żeby z takiej wysokości gdzieś nagrywał.
Dobra.
No cóż, coś wymyślimy <laughs> później.
Tak, ale <laughs> jest to w sumie
Dawid musi zostać, Dawid musi na trening zostać, <laughs> będziesz tam nagrywał nasze lifty.
fajnie, że o tym mówisz, bo nawet o tym nie myślałem, że rzeczywiście warto o tym powiedzieć, żeby nagrywać e, z, z poziomu osoby os- e, ćwiczącej, dlatego że bardzo często no, na przykład mamy plany indywidualne na naszej stronie, do których ja analizuję wasze filmy i ludzie wstawiają nagranie, jakby ich ktoś z, z przyczajki nagrywał w ogóle na siłowni z dwudziestu metrów, z podłogi albo gdzieś strasznie wysoko, za stojakami, no nic, albo w ogóle jakieś jeszcze strasznie ciemno jest na tej siłowni i ktoś jest ubrany czarny na czarnym, no też tego filmu dobrze nie ocenimy, trzeba to trochę na logikę potraktować, e, ponagrywać z różnych kątów, tam gdzie będzie to po prostu najlepiej widzieć.
Z ziemi. No.
Dobrze.
Dobra, w każdym razie, bierzcie sobie sztangę w łapy i pierwszą rzecz, którą możecie ogarnąć, to już jest sam moment, w którym wyjmujecie patyk, e, patyk nad siebie.
Tak. Patrzymy na łokieć, nie?
I teraz tak, tutaj powinniście, to generalnie z tej perspektywy najlepiej będzie widać, patyk powinien być nad ramionami, czyli jeżeli będzie, dosyć często się spotykamy z czymś takim, że ktoś się czuje bezpiecznie, jak widzi patyk nad sobą. Nad sobą, czyli praktycznie nad oczami gdzieś tutaj trzyma, a nie o to chodzi. Chcecie, żeby on był nad osią obrotu, nasz, na osią, oś obrotu powiedzmy to jest tutaj w tym momencie, znaczy nie może oś obrotu, tylko nad, nad podstawą, którą w tym momencie jest łopatka, także chcemy, żeby sztanga była idealnie nad łopatką i patrząc z tamtej perspektywy, Dawid, wycofaj się troszeczkę, możemy zobaczyć czasami, że z jednej strony sztanga jest trochę wyżej, z drugiej jest trochę niżej. Teraz oczywiście Adam to przesadza, ale to generalnie może się wiąz-, może to być widoczne w różny sposób, na przykład weź pierdolnij jedną łopatkę w retrakcję, drugą w elewację. O, znaczy w protrakcję i retrakcję. Okej, dobra. <laughs> No, okej, jest mniej więcej tak. Super, mega, mega przesadził, ale czasami jest to rzeczywiście widoczne, że ta sztanga jest tam, nie wiem, dwa trzy centymetry z jednej strony i po każdym jednym repie z tej jednej strony jest wyżej. Jeżeli mamy coś takiego, że ta sztanga z jednej strony jest wyżej, z drugiej niżej, to musimy ogarnąć sobie trzy stawy: łopatkę, łokieć i nadgarstek. I teraz tak, e, często się zdarza, że potrzebowalibyśmy patyk. Często się zdarza, czy my,
Patrzymy.
że patrząc na sam nadgarstek, że dajecie sztangę trochę za wysoko z jednej strony. O Jezu, to nie będzie chyba tak dobrze widoczne, czy będzie widoczne? U ciebie się, ciebie się, kurwa, nic się nie zgina, u ciebie się, Jezus Maria.
Nie na, nie na moim nadgarstku. Wygnij się. O.
Normalnie chcemy, żeby sztanga leżała gdzieś nam tutaj mniej więcej na nasadzie kości łokciowej i przez kłąb kciuka powiedzmy przychodziła. A jeżeli będzie krzywo, w sensie jedna strona będzie niżej, to może się zdarzyć tak, że ta sztanga nam wyjdzie gdzieś tutaj głębiej do chwytu i ona gdzieś nam się zrotuje gdzieś tu aż pod same paluchy. W tym momencie wygina nam nadgarstek i z tej strony sztanga może być troszeczkę niżej. Także to jest pierwszy element, który musimy sobie e, rozpatrzyć. Drugi element, dobra, już tu jestem, to patrzymy, czy łokcie są równo zablokowane, czy przypadkiem jeden łokieć nie jest delikatnie zgięty.
Mhm.
Coś takiego tutaj to będzie wyglądało. I jeżeli ten łokieć będzie zgięty, to bardzo możliwe, że ta łopatka też będzie delikatnie w, w retrakcji, czyli łopatka będzie bliżej kręgosłupa w porównaniu do tej łopatki. I to może być już w sensie ta sama pozycja łopatki, ona może być zjebana niezależnie od tego łokcia. Czyli ten łokieć może być prosty, ale łopatka może być w retrakcji, ale to bardzo często idzie gdzieś w parze. Tak to mniej więcej będzie wyglądało, nie? Jeżeli widzicie, że równo macie na dłoni, że łokcie są zablokowane, ale dalej jedna strona jest niżej, to prawdopodobnie to będzie właśnie sama łopatka. Najczęściej jest to tak, że jedna łopatka jest wciśnięta jakby w retrakcję, czyli że nie pracuje mi tu fajnie zębaty, który powinien wysunąć tą łopatkę.
Mhm.
Pokaż się, Adaś, z boku.
Z boku.
Z boku.
Nie mów tak do mnie.
<laughs> Kurwa. Dobra, idziemy tak. Tutaj daję do retrakcji, ok. I zębaty, który jest tu, o Dawid, pierdolę teraz magiczną planszę zębaty, dobra? E, zębaty, który jest tu, powinien pchnąć nam tą łopatkę pach w tę stronę i wypchnąć ramię troszeczkę do góry. Jeżeli coś takiego zaobserwujecie, to na to jest nawet bardzo prosty test, tylko do tego niestety nie potrzebujecie tylko kamery, ale potrzebujecie jeszcze kolegę, który pokaże wam, co tutaj <laughs> zrobić. Test, czy zębaty pracował w trakcie ruchu, czy nie pracował, wygląda tak, że skończyliście wyciskanie, zdejmujecie owijki, zdejmujecie pas. Super <laughs> wizualna prezentacja.
No robię co mówisz.
Zajebiście, nie? Następnie wysuwacie sobie ramię delikatnie, albo ktoś wam wysuwa to ramię delikatnie do przodu, tak żeby wysunąć je do takiej minimalnej tutaj protrakcji. Ręka jest uniesiona troszeczkę wyżej i chcecie zablokować tę pozycję, a ktoś delikatnie pcha wam rękę w dół. Jeżeli ta ręka, zobaczcie, nie, na razie zrobię poprawnie, jeżeli ta ręka tak odbija dosyć miękko, nie, ale trzyma się, to znaczy, że ten zębaty prawdopodobnie zapracował w ruchu tak, jakbyśmy tego chcieli. A jeżeli on będzie, czekaj, ja ci go teraz zepsuję ci go, wyłączę, zepsuty będziesz, nie?
Wyłączył. Przed treningiem, żebym włączył.
Jeżeli będzie coś takiego, że Adam trzyma pozycję, ja przyciskam, ale tu totalnie nie ma siły, to znaczy, że prawdopodobnie nie użyliście go w trakcie ruchu tak, jakbyśmy chcieli, żeby on rzeczywiście w pełni efektywnie zapracował, żeby tam był zaangażowany tak, jak my chcemy. I możemy wtedy pójść i jakoś go dogrzać, na przykład e, Stratus Uppercut, albo e, ty miał, ty w sumie rób wizual w tą prezentację. Ja będę Na przykład Serratus Uppercut, albo Serratus Wall Slide, albo Landmine Press.
Takie ćwiczenia róż, różne są.
Znaczy z drugiej strony zrobiłeś, teraz nie będą wiedzieli, o co chodzi teraz, nie?
<laughs> Zwrócę uwagę jeszcze tylko co do tych testów, bo pewnie się znajdzie taki komentarz, że to są testy na układzie nerwowym, a nie jest tak, że jeden mi mięsień albo działa, albo nie działa i wiecie, nie mam zębatego, więc cała moja łopatka lata w powietrzu przez cały mój dzień, bo źle powyciskałem, ale bezpośrednio po wyciskaniu, robiąc taki test, właśnie jeszcze ten układ nerwowy jakby nie chwyta tego zębatego po prostu z racji, że właśnie po prostu stabilizowałem się czymś innym i te inne grupy mięśniowe przejmują pracę, nie wpuszczając zębatego jakby poprawnie na teście.
Mhm.
Jeśli go używałem, to na, na teście będzie neurologicznie ok, po prostu odpowiedź.
Tak jest. My czasami się zapędzimy i coś tam powiemy, że zębaty jest nieaktywny, albo że jest aktywny, chociaż teraz staram się już unikać tego, bo ja wiem, że straszna gówno burza wokół tego się zrobiła i w sumie trochę słusznie, bo to nie jest tak, że ten mięsień jest nieaktywny, tylko on mm, nie jest w pełni sił zaangażowany do ruchu, tak bym to powiedział. Nie, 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 nie wykorzystaliśmy jego pełnego potencjału, o to tutaj bardziej chodzi. Albo że po prostu brakuje mu siły, a to już no, rzeczywiście brzmi zupełnie inaczej niż jest nieaktywny, bo ludzie myślą, że jak ktoś jest nieaktywny, to że tam, nie wiem, brakuje jakichś połączeń nerwowych.
Tak, że już masz zjebane i później idą do, <laughs> ktoś idzie do fizjo i mówi, że ma nieaktywne zębaty przez nas i później fizjo mówi, że my jesteśmy debile. To prawda, że jesteśmy debile, ale jednak e, o mięśniach trochę, <laughs> trochę wiemy, że, że działają jakby w ciągu doby cały czas.
Tak, jak generalnie coś tam czasami się z nami nie zgadzacie, to to są najfajniejsze komentarze, to dajcie nam znać, to my możemy nawet specjalny odcinek o czymś zrobić, ale jak po prostu chcecie hejtować do samego hejtowania, to generalnie z jednej strony zapraszamy, bo robicie zasięgi, a z drugiej strony wypierdalać, kurwa, gdzie indziej, bo tu chcemy fajną społeczność stworzyć, która będzie po nas widać.
Można by zrobić taki odcinek odpowiadania na te takie komentarze takie dziwne. <laughs> Siadamy.
Dziwne, kurde, ale właśnie
Jakieś takie dużo jest takich pytań, że czasem nie wiem jak odpowiedzieć, albo wiesz, jakieś kurwa
no możemy kiedyś zrobić. Tych Q and A.
takie z dupy. <laughs>
YouTube'owe Q and A. Okej, dobra, ale idźmy, idźmy dalej, idźmy dalej do, do materiału, bo zaraz się rozgada, rozmarzymy się <laughs> zaraz, nie?
Niektóre są śmieszne. Dobra. Tak.
Okej, czyli tu macie pierwszą sprawę, która już będzie przy samej pozycji startowej mówiła nam, że coś może być nie tak.
Dobra. Tak.
Da.
Jeszcze przepraszam, że bo gadaliśmy o krzywej pozycji sztangi i z jednej strony spojrzeliśmy, że jedna łopatka może być wsunięta do retrakcji i oczywiście to jest prawda i to korygujemy, ale jest jeszcze druga strona, gdzie często z przeciwnej strony jedna łopatka może być wysunięta leciutko do przodu przez przesadnie napięty mięsień piersiowy, chociażby.
Uh-huh. Mhm.
To jest generalnie bardzo częsta sytuacja i też tych zawodników później bierzemy po prostu na jakieś rozpiętki, otwieramy tą piersiówkę, aktywujemy sobie w super serii ze środkiem pleców na przykład, tak aby ten skurcz e, wprowadzić jakby w dobre miejsce.
Uuu. Czekaj, to teraz, sorry, bo ja już, ja już do przodu wybiegłem, nie?
No, tak, proszę. Co, a sprawdzasz pierwszego?
E, że tutaj mamy w tym momencie, możemy sprawdzić jakby mięsień z drugiej strony, który nam powinien trzymać odpowiednią łopatkę wycofaną, bo tu widzicie, mamy taki balans między wysunięciem łopatki a wycofaniem jej, nie? Czyli tutaj protrakcja, retrakcja. Chcemy, żeby ona była gdzieś neutralnie i tutaj z jednej strony musi działać zębaty, który nam będzie ją ciągnął do przodu, z drugiej strony środek trapa, który nam będzie działał do tyłu. Jeżeli widzimy, że tutaj ta łopatka być może jest za bardzo wysunięta do przodu, do przodu w sensie w stronę, w stronę sufitu, to sprawdzamy, czy działa mi e, tylna część, środkowa część trapa. I robimy to w taki sposób, że Adam stabilizuje ramię w, taki, w takiej pozycji, a ja pcham mu je delikatnie, nie kontrujesz, tylko trzymasz pozycję i ja pcham do przodu i patrzę, czy ta ręka odbija. I zobaczcie, to jest taki miękki blok, nie? To nie jest taki od razu, że to jest sztywne, twarde.
Nie spinam, zobaczcie, ramienia, nie, nie blokuję się.
Ta, tak, tak by się mogło dziać, jakby Adam po prostu pchał w moją stronę cały czas tą ramię. O, o tutaj jest ten blok, jest twardy. Jak on po prostu trzyma tą rękę, <laughs> jak trzyma tą rękę luźno, to ja sobie pcham, widzicie, i to jest coś takiego, nie?
Nie tylko on.
A jak tutaj ta, ten mięsień by nie działał, to jest od razu coś takiego. Dobra, idźmy dalej. Następnie w trakcie ruchu możemy dopatrzyć się trzech rzeczy, które tutaj będą takim największym fuck-upem. Pierwsze co, to Wam może odkręcić ramię wewnętrznie. Może to się wiązać z tym, że łopatka ucieknie do góry, ale niekoniecznie. I teraz tak, nagrywamy znowu z tej strony, Dawid. Uf. Czyli sama tylko, żeby lewa łapa ci uciekła do... Tak jest. Coś takiego. To jest problem, który ciężko będzie skorygować być może w trakcie samego wyciskania tak od razu, żeby po prostu poprawić, bo bardzo często to jest problem typowo siłowy, że tutaj rotatory zewnętrzne e, nierównowa-
No mówię, nierówno.
<laughs> nierównoważą rotatorów wewnętrznych, które są dużo silniejszymi mięśniami, bo przypominam, że na przykład piersiowy większy jest rotatorem wewnętrznym, więc ciężko tą równowagę rzeczywiście utrzymać i generalnie jeżeli coś takiego się dzieje, no to tutaj później ta pozycja jest już naprawdę bardzo słaba, bo jak sobie popatrzymy z tej strony, to generalnie chcemy, żeby łokieć był pod sztangą, tak, <laughs> hehe, pod sztangą, tak żebyśmy mogli tym łokciem pchać do góry. No to jest logiczne, nie? Jeżeli łokieć nam ucieknie gdzieś za sztangę, no to w tym momencie, patrząc tutaj, co Adam robi, to on chce pchać do góry i jedno, jeszcze jednocześnie musi jakby wciągnąć tą sztangę na siebie, nie? Czyli musi tutaj jeszcze bardziej zaangażować te rotatory zewnętrzne, które przed chwilą pokazały nam, że już nie dają rady nic zrobić. Także no niestety będzie to problematyczne. Tutaj mm, wskazówką, jaką bym mógł wam dać, to jest to, żebyście się skupili trochę bardziej na tym, żeby wkręcić całe ramię zewnętrznie w trakcie wyciskania. Chcę...
No powiedz to. Już złam sztangę.
Nie, <laughs> nie łamiemy sztangi.
<laughs> Powiedz, powiedz to słowo.
Say my name, bitch.
You know who you are.
Dobra, w każdym razie robimy to w taki sposób. Ja daję ostatnio często wskazówkę, żebyśmy się zapierali o ten kciuk i, tym, i o tym kciukiem już starali się, czekaj, wiesz co tutaj pokażę na patyku? Chcę już o, o ten kciuk, chcę wkręcić wszystko i używam tego kciuka po prostu jako punktu, który się mogę zaprzeć i chcę zrotować całe ramię, ale traktuję ramię i łopatkę jako jedność, także przez kciuk chcę zrotować łopatkę. I o tej łopatce powinienem najwięcej myśleć, bo na tej łopatce właśnie tu się powinienem skupić i chcę, żeby ta łopatka się rotowała w trakcie ruchu, a nie samo przedramię i żeby się zrobiło coś takiego. Zobaczcie, bo tutaj Adam przerotował mi przedramię i zobaczcie, że jak wcześniej łokieć uciekał za sztangę, to teraz ucieka przed sztangę, nie? Także tutaj z chujowej pozycji uciekliśmy w, in-, w inną chujową pozycję.
Dokładnie. Żadna, żadna ekstrema nie, nie jest dobra.
Mhm. Chcemy, żeby łokieć cały czas był pod sztangą, a łopatka była delikatnie wkręcona, delikatnie, żeby była dosyć mocno wkręcona zdecydowanie i żeby tutaj była równowaga właśnie między rotatorami wewnętrznymi i zewnętrznymi.
Tak. Jak to widzimy też u, u mnie w treningu, że zaczyna ta łopatka troszkę chce odjeżdżać do góry, to bardzo mi też pomaga intencja razem z tą rotacją, żeby świadomie utrzymywać wyprost piersiowy. No nie? Bo często ten łokieć ucieka też z racji tego, że widzę, że ludzie idą do presa i całkowicie pozwalają się jakby mostkowi piersiowemu zapaść wraz z ruchem wyciskania, co spłaszcza nam pozycję mostka, trochę zmienia środek ciężkości i łopatki też wtedy nie mają takiej sylwetki, żeby zaprzeć się, nie?
Mhm. No one nie, nie, nie są w dobrej pozycji w ogóle na klatce piersiowej w tym momencie, żeby utrzymać pozycję.
Tak. Jak gubimy wyprost piersiowy, no to łopatka też się rozjeżdża w inną stronę.
I to, i to możecie zobaczyć, to w sumie te błędy dosyć często są połączone. No musisz niestety się położyć znowu, kurwa.
Kurde, <laughs> ciężko się mówi należąco. Krew mi do głowy leci.
E, to dobrze, powinieneś lepiej myśleć. E, I tutaj będzie to widać? Nie wiem, musisz zrobić tak, żeby było widać.
A co robimy?
Za, za, zapadnij klatkę. Nie, nie, na dole. Ciach. Dokładnie. Coś takiego. Ten błąd bardzo często idzie w parze z tym, że nam się odkręca, yy, odkręca tutaj łokieć. I zobaczcie, dosyć często się wiąże z tym, że tutaj jest głowa odrywana. No i teraz standardowe pytania. No głowy nie można odrywać? No kurwa, prawda jest taka, że jeżeli utrzymasz pozycję odcinka piersiowego, to nie jest to błąd jakiś specjalny. Aczkolwiek w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków wiąże się to z tym, że dajecie się zapaść klatce piersiowej i miałem już kilku zawodników, którym powiedziałem dokładnie to samo, co teraz wam. Powiedziałem, że głowę sobie możesz robić z nią co chcesz, o ile tylko utrzymasz wyprost w odcinku piersiowym.
i tak mocno pracowali nad tym wyprostem piersiowym, że głowa koniec końców przestała się odrywać, bo była ona gdzieś tu połączona z tym, że właśnie mostek się zapadał i łopatka szła w kosmos. I ostatnią rzeczą, którą tutaj jeszcze możemy zaobserwować, to jest to, znowu Dawid, zapraszam Cię z tamtej strony, to jest to, że łokieć już będzie fajnie wkręcony, ale odsunie się nam trochę od biodra, do mnie, od, od biodra, no czyli do mnie.
Na, na dole, no.
Ciach. Nie, nie, że patrz, że idziesz tu, wyciskasz i po prostu do elewacji ci wszystko pójdzie. Tak, nie?
A, dobra, dobra, dobra.
A, kurwa.
Czyli, <laughs> dobra, dobra, kumamy.
<laughs> Najbardziej standardowy błąd, stary, nie? Okej, tutaj. Często jest to też połączone z tą pracą rotacyjną samego łokcia, ale nie zawsze. Czasami się po prostu zdarza, że tutaj jesteście fajnie zwarci, ciach, i wszystko idzie nam do góry, po prostu unosi się cała obręcz barkowa, ale łokieć dalej jest pod tą sztangą. Tutaj w tym momencie najczęściej daję wskazówkę, żeby się po prostu skupić na najszerszym, bo on nam tą obręcz barkową e, trzyma w dobrym miejscu. On ciągnie ku biodrowi kość ramienną i tym samym też całą obręcz barkową. Także jeżeli coś takiego widzicie, no to dwie opcje macie. Albo lecicie na wyciąg górny i sobie pompujecie najszerszy, po prostu chcecie, żebyś tam się najzwyczajniej na świecie spompował, żebyście mieli lepsze czucie mięśniowe, żeby on był nabrzmiały i no to aż się proszę, żeby powiedzieć i w erekcji, bo nie mam innego słowa. I jak będziecie lepiej czuli ten najszerszy, to później w trakcie wyciskania skupcie się po prostu na tym mięśniu, czyli po prostu muscle mind connection, napnijcie go trochę bardziej, e, pomyślcie o tym, że chcecie tą obręcz barkową trzymać w dole i w trakcie prowadzenia ruchu myślcie o tym najszerszym i żeby on cały czas był spięty. Dosyć często to pomaga.
Mm, tak, ja bym zwrócił jeszcze uwagę, że <laughs> teraz śmieszny kadr. E, ta ucieczka tutaj w tę stronę to bardzo często też u osób występuje, które są po prostu silniejsze w piersiowych i w barkach, aniżeli w tricepsach i w plecach, tak mi się wydaje. Że bardzo często wiedzą, co mają zrobić, dosyć mają dobrze nabitą sylwetkę, ale i nawet małe ciężary sobie dobrze opanowują, tak z większym ciężarem po prostu idą w tę stronę, przeładowują tutaj dosyć mocno klaty, po prostu ją mają zajebiście silną. E, bardzo często zauważamy, że to jest brak samego też wyjścia z dołu e, mięśniem zębatym, no nie? Bo żeby tutaj dobrze zaangażować się do presa z samego dołu, to ja chcę, robiliśmy nawet roleczkę na ten temat, albo w sumie na YouTubie też o tym mówiliśmy o wyciskaniu, że z dołu ten zębaty tutaj ma tą łopatkę mi wyciągać właśnie za ten dolny kąt ku przodowi, tak jak na przykład przy landmine pressach albo jakichś tam wall slide'ów pokazywaliśmy. I wraz z tym spod pachy łopatka wychodzi do presa i jakby wspiera tutaj cały ruch wyciskania i utrzymuje moje ramię w miejscu. Jeśli tego nie robię, to przesuwam się bardziej w stronę kapturów i właśnie uciekam tutaj gdzieś e, barkami do góry po prostu. Uff.
Tak.
Koniec.
Koniec.
Tak, no nie, chyba że coś jeszcze masz.
Szybko.
No tak mi się wydaje, że szybko, pół godziny jest.
No można coś tam z filmu jeszcze wyłapać. <laughs> Ja, ja najczęściej...
Coś na pewno. Brak dojebania.
Tak, dojebanie jest potrzebnym aspektem wyciskania. E, ważna jest też praca nóg i, i tu jeszcze bym zwrócił uwagę, że bardzo często jak sobie gdzieś nie czujecie wyciskania i nagracie sobie rozgrzewkę, to nogi albo leżą krzywo, albo są bardzo mało zaangażowane, albo są zaangażowane w takim dziwnym timingu.
Mhm.
Ludzie sobie często próbują jakby pomóc i sztangę wrzucać bardziej do góry. Oczywiście to jest jak najbardziej w porządku. My również tak wyciskamy, ale najczęściej co się dzieje, to widzimy to, że tutaj jest noga dopięta na fulla, opuszcza ktoś na klatę, zwalnia z niej sto procent napięcia, zapadając całą sylwetkę i próbuje gdzieś po prostu takim dynamicznym spięciem wyrzucić sztangę do góry. No to najczęściej po prostu nie będziecie czuli za dużo siły w dole, nie będziecie tam stabilni. Bardzo możliwe, że tak samo jak wcześniej mówiliśmy, łopatki wam będą się również rozjeżdżać do góry przez ten pęd taki dziwny pracą nogi. No i generalnie po prostu nie polecamy.
Także jak, jak nie czujecie dynamiki z dołu, to możecie zobaczyć, co się dzieje z waszymi kolanami.
<laughs> Hmm?
Jeżeli one w trakcie liftu uciekają gdzieś w tę stronę tutaj, to znaczy, że na dole najczęściej jest tak, że po prostu kolanka tutaj idą, znaczy, że tracicie gdzieś napięcie z czwórki, przenosicie całą, całego siebie w stronę tę i później staracie się wybić z powrotem.
Mhm.
Przez to tracicie napięcie, łopatka jakby jest w jednym miejscu przestrzeni, a całe ciało zmienia to miejsce.
Tak. Brakuje nam zaparcia, no nie? W wyciskaniu oczywiście możemy sobie tymi nogami pomóc i zrobić taki mocniejszy leg drive, natomiast musimy pamiętać o tym, że na nogach przede wszystkim stoimy, z racji, że stoimy na nogach i leżymy na naszych łopatkach, na naszych kapturach, więc jeśli nagle na tych nogach przestaje stać, to nasze też łopatki tracą bardzo solidną bazę z racji, że pięćdziesiąt procent naszej stabilizacji ucieka na dole i, i dla łopatek to już jest tragedia, a dla naszego siły, dla naszej siły wyciskania to jest jeszcze większa tragedia. I tyle. Dziękujemy za oglądanie dzisiejszego materiału. Zapraszamy do subskrybowania kanału, bo to jeszcze nie mówiliśmy.
Jeszcze nie.
No i tyle. Dzięki.
Tak, dzięki. Potwierdzam. Dzięki.
<laughs>